Pracownia jest konieczna dla rzeźbiarza w sposób oczywisty. Jest warunkiem koniecznym, ale jakby trochę jak powietrze, którego się nie zauważa, którym się żyje, z którego się korzysta, które jest być może kluczowe, ale tak oczywiste, że, że się, że się o nim zapomina trochę. Uwielbiam glinę. Glina daje taką... Glina jest cierpliwa. <laughs> Lubię, jak coś jest cierpliwe. Nie wymaga pośpiechu, daje, daje czas na błąd. Glina daje, daje taką przestrzeń do poszukiwania, nie jest, daje szansę wypróbowania różnego typu narracji, na przykład od, od jakichś minimalistycznych po bardzo, bardzo czułe. Jak rzeźbię, jestem sam, mam taką, taką przestrzeń czasową i przestrzeń fizyczną, w której mogę się pomylić, mogę sprawdzić, czy to, co powiedziałem, wybrzmi sensownie, mogę się poprawić, mogę wrócić za trzy dni albo trzy miesiące i, i podjąć jakiś wątek albo go skorygować. I mieć takie poczucie, że to, co ostatecznie wypuszczam, ma, ma choć w jakiejś większej części sens niż, niż jego brak. No i taką ważną przestrzenią jest dla mnie też odlewnia. Ze względu na realizację jakichś przedsięwzięć z brązu, ta odlewnia staje się taką naturalną przestrzenią i ludzie tam pracujący w, jakby wspólnikami w tej, w tej pracy, w takiej naturalnej e, koegzystencji. Każda rzecz, która powstaje, nie jest przeze mnie traktowana jako rzecz ostateczna. Jest, jest zaledwie możliwością, jest szansą na, na zrobienie czegoś. Z tego zwątpienia rodzi się potrzeba poszukiwania, a to poszukiwanie wymaga czasu. Mam takie też przekonanie, że, że czas rzeźbi, nie ja, albo jakieś wersje mnie, które w czasie przeżywają różne wydarzenia, yy, rzeźbią, a nie, a nie ja, ja jeden jako jakaś spójność. Nawarstwienie tych, tych zwątpień gdzieś ostatecznie pozwala mi zbudować jakąś, jakąś, jakąś formę, którą jestem w stanie zaakceptować, nie przyjąć, że to może być os- ostateczna forma tej rzeźby, którą aktualnie przeżywam. Najczęściej robię jedną rzecz na raz, dlatego że się w nią angażuję jakoś emocjonalnie. Bardziej zajmuje mnie struktura obiektu, jego relacja wewnętrzna, moja relacja do świata jako przedstawiciela tego, tego gatunku, który, który próbuje opuścić tę planetę, trochę gdzieś sobie zbadać najbliższe otoczenie, zrozumieć, co tu się dookoła dzieje.
Ja też na własną skalę próbuję się sobie zrozumieć, co się dzieje ze mną, z tym światem, jak go rozumiem, jak mogę go zrozumieć, jak go mogę uchwycić, nazwać. No i robię to przy pomocy takiego niedoskonałego medium, jakim jest rzeźba.